Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku podcastu Marketing Ludzkim Głosem. Jesteśmy cały czas w sezonie social media. Social media, Facebook i grupa na Facebooku Marketing Ludzkim Głosem, do której Was serdecznie zapraszam. Zaczynamy. Jeżeli tak jak ja wierzysz, że skuteczna komunikacja powinna opierać się na wzajemnym zrozumieniu i pokornym przyznawaniu się do niewiedzy, dobrze trafiłeś. Marketing Ludzkim Głosem to podcast, w którym wraz z moimi gośćmi poruszam tematykę marketingu, internetu i biznesu językiem zrozumiałym dla każdego. Zapraszam. Łukasz Wołek. Dzisiaj po raz drugi moim gościem jest Karolina. Cześć.
Cześć.
Karolina Szarpak, Community Manager agencji Abanana. No i co? O czym dzisiaj porozmawiamy?
No, dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę employer branding, który jest coraz bardziej popularny i do którego przywiązuje się coraz większą wagę.
Mhm. Ten temat employer brandingu omawiam z Karoliną, bo ty, Karolina, zajmujesz się na co dzień komunikacją w mediach społecznościowych profilu firmy eura siedem, który jest też częściowo pod employer branding prowadzony, ale prowadzisz też kanały społecznościowe Maspexu.
Mhm. Prowadzę mm, profil na Facebooku faktycznie, maspex Kariera, i tam rzeczywiście to jest komunikacja typowo realizowana zgodnie ze strategią employer brandingu.
Jesteśmy przy sezonie social media, więc można też powiedzieć, że takie nowe określenie powstało, social employer branding, które dotyczy budowania wizerunku marki w mediach społecznościowych, wizerunku firmy jako pracodawcy.
Mhm. Tak. No, dzisiaj e, trochę inaczej już e, szuka się samych kandydatów, e, na potencjalnych kandydatów e, do pracy e, w firmie.
Mhm.
E, kiedyś wystarczyło najczęściej wrzucić e, po prostu ogłoszenie na, na portal typu, nie wiem, pracuj kropka p l czy aplikuj kropka p l. E, natomiast e, dzisiaj to wygląda już trochę inaczej. E, z racji tego, że właściwie, jeśli nie wszyscy, to, to znaczna większość użytkowników internetu ma konta w mediach społecznościowych, to właśnie tam warto komunikować firmę i, i pracodawcę.
I troszeczkę budować taki właśnie pozytywny wizerunek po to, żeby, żeby zachęcić potencjalnych kandydatów do, do szukania pracy właśnie u nas. Dzisiaj mówi się o rynku pracownika.
Mhm.
Kiedyś było tak, że faktycznie to pracownikowi zależało na tym, żeby, żeby gdzieś tam dostać się do, do pracodawcy, to on, to on zabiegał o to, żeby jak najlepiej się zaprezentować. Dzisiaj wygląda to trochę inaczej. To pracodawca zabiega o to, żeby pozyskać do swojej firmy tych najlepszych.
Mhm.
I tak naprawdę specjalistom, tym najlepszym właśnie pracownikom, już nie wystarcza dobre wynagrodzenie czy, czy jakieś, powiedzmy, te podstawowe benefity. Oni chcą czegoś więcej. Oni już chcą pracować w miejscu, które jest po prostu fajne. W miejscu, w którym chcieliby pracować jego znajomi.
Ja bym tutaj wrócił do tego poprzedniego odcinka, który z Tobą nagrywałem, gdzie tam mówiliśmy o tych takich markach, o produktach, które ludzie kupowali, bo po prostu były dostępne na półkach i o tym, jak zmieniają się czasy i marki potrzebują mieć um, pewną tożsamość, ponieważ konsumenci są coraz bardziej świadomi i kupują produkty, z którymi się utożsamiają i tutaj jest podobnie. To znaczy, to już nie w tym momencie employer branding jest potrzebny po to, żeby pokazywać potencjalnym pracownikom, jaką jesteśmy firmą, jakie mamy wartości, jak się u nas pracuje i czy pracując u nas będzie ci się dobrze pracowało pod takim kątem, że wyznajemy podobne wartości i, i generalnie ludzie lubią pracować w firmach, z którymi się utożsamiają.
Tak. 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 Tak, no to musi być przede wszystkim miejsce, w którym my się faktycznie będziemy dobrze czuć, bo no, w pracy spędza się średnio połowę życia.
Mhm.
Więc jeśli będziemy przychodzić do takiego miejsca na siłę, tylko po to, żeby raz w miesiącu dostać pensję, no to to na dłuższą metę no nie ma sensu, zarówno i dla pracownika, jak i, jak i dla pracodawcy.
Mhm.
Wiąże się to w ogóle z dodatkowymi kosztami potem rekrutowania kolejnego pracownika, a my, niezadowolony pracownik z, dan- z danej firmy, no musimy szukać kolejnej pracy.
Mhm. No właśnie, bo prowadzenie komunikacji employer brandingowej tak naprawdę oszczędza czas rekruterom. Bo jeżeli...
Tak, to jest jedna z wielu korzyści.
Mhm. No właśnie, jakie są jeszcze inne korzyści?
Tak naprawdę, tak jak powiedziałam wcześniej, dzisiaj już mamy bardziej rynek pracownika, czyli w wielu, w wielu branżach, nie we wszystkich, ale w wielu branżach, jeśli chcemy ściągnąć tych najlepszych specjalistów, to, to my właśnie musimy zabiegać o pracownika.
Mhm. No ja słyszałem, że ten rynek pracownika, on faktycznie jest, ale w branży budowlanej, czyli może inaczej, w branżach, gdzie, gdzie jest potrzebna tania siła robocza i w branży I T, a w pozostałej części no nie do końca.
Tak.
I za chwilę też przytoczę Tobie konkretne fakty, ale to przy okazji omawiania case study, które sobie tutaj przygotowałem.
Mhm. Mhm. Tak, zgodzę się. No tak jak powiedziałam, to są wybrane y, branże. No, ja mogę mówić tutaj właśnie o I T y, z racji tego, że no, mam z, mam z tą branżą na co dzień też styczność.
Mhm.
Ale dlaczego w ogóle employer branding jest ważny i jakie ma korzyści? No, przede wszystkim, tak jak powiedziałam już wcześniej, pracownicy chcą być w ogóle dumni z tego, że pracują w danym miejscu, czyli e, to czasami praca w danym, w danej firmie, w danej korporacji, w strukturach e, jest dla nich pewnego rodzaju prestiżem.
Mhm. Mhm.
E, Poza tym e, marka jako pracodawca, która będzie się odpowiednio komunikować i realizować strategię employer brandingu, będzie o wiele mocniej przyciągać niż marka jako po prostu silna marka, która produkuje konkretne rzeczy, ma jakieś produkty w swoim portfolio.
Mhm. Mhm.
Lepiej właśnie też dzięki employer brandingowi łatwiej jest w ogóle dopasować odpowiedniego kandydata na dane stanowisko w naszej firmie, czy, czy w firmie, czyli znaleźć osobę, która będzie faktycznie do nas pasowała.
No tak, bo taka osoba, ja zauważyłem, że do nas y, zgłaszają się osoby, które już konkretnie wiedzą, czego chcą, na jakim stanowisku chcą pracować, wiedzą, czym się tutaj zajmujemy, wiedzą, jaką mamy kulturę i często też nawiązują nawet do pewnych obyczajów czy, czy wydarzeń, które są u nas, prawda?
Tak.
Nie wiem, typu e, ja też lubię jeść pizzę, prawda?
Tak.
Albo mm, bardzo chętnie zmierzę się z waszym zespołem, który gra w FIFA, prawda? Czy chętnie napiję się piwka po czternastej w piątek, prawda?
Tak. No generalnie employer branding y, pomaga nam nie tyle pokazać, jakiego pracownika szukamy, czyli jakie mamy wymagania, jakie są oczekiwania i co my mamy do zaoferowania, tak po prostu wypisane w punktach, tylko pokazujemy mm, pewną kulturę organizacji, atmosferę w pracy. Często mówimy też o samych pracownikach, czyli my już pokazujemy, jeśli do nas przyjdziesz do pracy, to zobacz, z kim będziesz pracował.
Mhm.
Ktoś u nas jeździ na rowerze, ktoś, nie wiem, uprawia wspinaczkę górską, ktoś zbiera znaczki, no cokolwiek. No teraz takie może banalne rzeczy tutaj przywołuję, ale mm, poznajemy już w ten sposób nie tylko firmę, ale też pracowników, a, a to pracownicy też są tak jakby marką i, i wizytówką firmy.
Mhm. Mhm.
E, jakie są jeszcze inne korzyści? No na pewno e, Jeśli trafi do nas pracownik, który faktycznie poznał dobrze firmę i on jest pewien, że chce u nas pracować, to zmniejsza się też jego taka podatność na podkupienie go przez konkurencję.
Mhm.
A jeśli szukamy, potrzebujemy konkretnego specjalisty, to, no to jednak fajnie robić coś, żeby go u nas faktycznie zatrzymać. Poza tym satysfakcja i zaangażowanie pracowników to też więcej rekomendacji naszej firmy wśród ich znajomych, a, a to jest ważne w przypadku no, na przykład takich firm jak nasza, gdzie pracujemy tutaj w Krakowie i, i, czyli mamy taki rynek lokalny, więc wiadomo, że nie będziemy tutaj próbować ściągać kogoś z Warszawy czy z Rzeszowa.
Mhm. Czy z Iranu?
Tak, na przykład. Mamy też większą lojalność pracowników i mm, większe też zadowolenie. A wiadomo, że jeśli pracownik jest zadowolony, lepiej mu się pracuje, lepiej wykonuje te swoje obowiązki, co też przekłada się na jakość obsługi, a co za tym idzie, na zadowolenie też naszych klientów.
Mhm. Powiedz mi, planując działania employer brandingowe w mediach internetowych, w mediach społecznościowych, które media wybrać i jak, jakim kluczem? Bo w branży mówi się, że takim najbardziej employer brandingowym medium jest LinkedIn. No a w przypadku Maspexu my LinkedIna jeszcze nie prowadzimy, czy już prowadzimy?
Samo, samo konto na LinkedInie jest.
Ale generalnie przez długi okres czasu był to Facebook.
Tak. Tak i tak naprawdę mm, znaczna część komunikacji jednak odbywa się na Facebooku.
Mhm.
Tutaj tak naprawdę wybierając kanały do komunikacji marki, e, która chce realizować sobie strategię employer brandingu, warto być i tu, i tu, i na Facebooku, i, i na LinkedInie.
Mhm. Mhm.
Chociażby z tego względu, że no faktycznie, jeśli szukamy specjalistów, no to, no to najwięcej pewnie ich znajdziemy na, na LinkedInie. Zresztą ponad dziewięćdziesiąt procent menadżerów ma, ma właśnie tam swoje konta. Przy czym prawie połowa często nie ma w ogóle konta na Facebooku. Natomiast musimy też brać pod uwagę to, że jednak na Facebooku w dalszym ciągu mamy więcej tych użytkowników, więc nawet jeśli nie trafimy na Facebooku do tych konkretnych osób, których poszukujemy, to może tutaj zadziałać po prostu rekomendacja, czyli ktoś, kto ma znajomego spełniającego nasze, nasze powiedzmy wymagania, oczekiwania, może zobaczyć ofertę pracy, może zobaczyć, że jest taka firma jak my i, i może taką firmę zarekomendować swojemu właśnie znajomemu, który ma, który jest specjalistą w danej dziedzinie, którego właśnie poszukujemy.
Mhm. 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 No właśnie, wybierając media, którymi w których chcemy komunikować firmę jako pracodawcę, musimy oprzeć się na liczbach. Patrząc się pod kątem LinkedIna, ja sobie zrobiłem taki, taki research, rozeznanie w narzędziu Sales Navigator. To jest narzędzie sprzedażowe oferowane przez LinkedIn i na podstawie danych, które są ogólnie dostępne, tak? Wikipedia pokazuje, że w Maspexie pracuje siedem przecinek dwa tysiąca osób. Na LinkedInie osób przypisanych do Maspexu jest czterysta siedemdziesiąt,
Mhm.
więc no, można powiedzieć, że jakieś sześć procent, a co więcej, tylko dziesięć procent z tych sześciu procent, czyli zero przecinek sześć procent, to są osoby, które były aktywne w ciągu ostatnich trzydziestu dni, które w ciągu ostatnich trzydziestu dni opublikowały jakiś post. Więc mimo wszystko, mimo tego wszystkiego, co, co mówią, co mówi branża, co mówią tutaj eksperci, no jednak, yy, którzy zachęcają wielokrotnie na LinkedInie, szczególnie widać, że Facebook się kończy, LinkedIn, yy, LinkedIn tutaj zaczyna rządzić, no to jeszcze LinkedIn tutaj ma dużo do, do zrobienia, jeżeli chodzi szczególnie o, o taki employer branding skierowany do zwykłego człowieka, prawda? Nie, nie, nie do, okej, LinkedIn okej, ale powiedzmy tam w top management, tak? Employer branding skierowany do kadry zarządzającej, tylko to też trochę inaczej w tym momencie wykorzystuje się LinkedIn kierowany do kadry zarządzającej, bo, bo to są po prostu bezpośrednie relacje headhunterów, headhunterów, czyli osoby, które po prostu szukają osób i próbują wyciągnąć z firmy do innego pracodawcy.
Mhm.
Co możemy pokazywać? Znaczy, jak, jaką komunikację prowadzić w mediach społecznościowych, żeby ona działała?
To tak naprawdę zależy przede wszystkim od branży, w jakiej pracujemy i od branży, w jakiej dana firma funkcjonuje. To też trochę zależy od, od wielkości firmy, od, od jej struktur. Natomiast tak najłatwiej chyba sobie można podzielić te działania na takie trzy najważniejsze obszary, czyli samo zarządzanie w ogóle procesem rekrutacji
Mhm.
i działania H R w firmie i budowanie wizerunku pracodawcy. Po pierwsze wewnątrz firmy, ale też i na zewnątrz firmy.
Mhm. Mhm.
I w przypadku rekrutacji na przykład, tutaj, no tak jak powiedziałam już wcześniej, no to już nie jest ten czas, kiedy wrzuca się po prostu ofertę pracy na y, infopracę czy na, czy na pracuj kropka p l.
Mhm.
Trzeba sięgać co, po coraz bardziej takie niekonwencjonalne metody rekrutacji, sprawdzać badania, sprawdzać trendy, korzystać z tych nowych narzędzi, sprawdzać też, z jakich w ogóle mediów społecznościowych, jeśli chcemy w ten sposób pozyskiwać naszych, naszych kandydatów, z jakich mediów społecznościowych korzystają osoby, do których chcemy faktycznie dotrzeć z tą, z tą ofertą pracy.
Mhm. No właśnie, czy Instagram może być wykorzystywany jako medium employer brandingowe?
Wydaje mi się, że tak, że na przykładzie nawet um, Abanany, my tam pokazujemy po prostu atmosferę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pokazujemy, no wiadomo, głównie obrazy, natomiast y, pokazujemy właśnie atmosferę, nastrój, pokazujemy ludzi, pokazujemy to, co się dzieje w firmie od kuchni i pokazujemy taką ludzką twarz Abanany.
Mhm.
Czyli nie chwalimy się tylko projektami, realizacjami, wygranymi przetargami, sukcesami pracowników, ale pokazujemy, jak faktycznie można się poczuć, pracując w Abananie.
Mhm.
I do tego jest właśnie Instagram świetnie się nadaje.
A co powiesz o takim medium bardzo społecznościowym, w którym można dodawać opinie na temat firmy, prawda? Użytkownicy mogą dodawać opinie na temat firmy, o portalu gowork.
E, tak naprawdę to jest miejsce, w którym przede wszystkim można dodać e, opinię anonimowo.
No właśnie.
E, I
No. Czy to jest wiarygodne w tym momencie?
no chyba nie do końca.
No ja ci powiem przykład. Dzwonił do mnie ostatnio przedstawiciel GoWorka.
Mhm.
Miałem z nim półgodzinną rozmowę. Mówi mi tak, no wie pan co, chcę zaproponować szereg korzyści związanych z waszą obecnością jako marki eura siedem w portalu gowork, bo widzimy tutaj dużą aktywność waszych pracowników, byłych pracowników, potencjalnych pracowników. A ja mówię, a czytał pan te opinie? No czytałem i nie wiem do końca, czy one są wiarygodne, czy niewiarygodne, a tam są po prostu yy, jakieś kuriozalne komentarze, kuriozalne wypowiedzi, które wielokrotnie nie dotyczą firmy, tylko dotyczą po prostu, no, yy, Święty Mikołaj na przykład się wypowiada.
No właśnie o tym mówię, że można dodać tą opinię anonimowo i tak naprawdę w momencie, kiedy się nie podpisujemy pod tym, co piszemy, to chyba mamy większą odwagę, e, większy może czasem tupet.
Mhm.
E, no i po prostu piszemy. Pewnie w dużej mierze to, co myślimy, ale wydaje mi się, że to też nam, ta anonimowość daje nam trochę takie pole do podkolorowania pewnych rzeczy.
Ja ci...
Natomiast mhm. na LinkedInie, na Facebooku, no jednak, jednak mamy tam imię, nazwisko, albo przynajmniej jakiś nick, który...
No inaczej, jeżeli ktoś na Facebooku pod jakimś dziwnym nickiem, nickiem, czyli nazwą i, i, i bez zdjęciem profilowym w postaci dzika na przykład <laughs> skomentuje, no to nikt tego nie traktuje poważnie, prawda?
Mhm. Tak.
Natomiast jeszcze tak kończąc temat GoWorku, pytam się tego pana, to w takim razie na jak bardzo wiarygodne są te treści, które tam są umieszczane.
Mhm.
I on mi powiedział coś takiego, wie pan co, ja zachęcam do korzystania tutaj z naszych usług, to kosztuje tyle i tyle, możecie sobie wtedy sami edytować te komentarze. Natomiast, bo wie pan jak to jest, osoby inteligentne, które teraz wejdą na nasz profil GoWorkowy i zobaczą te komentarze, no to od razu będą wiedziały, że coś jest nie tak. A dla osób nieinteligentnych te komentarze mogą być jednak jakąś przeszkodą i one nie będą aplikować do waszej firmy. A ja powiedziałem gościowi, czyli co? Chce pan, żeby osoby nieinteligentne u mnie pracowały? <laughs> I gość po prostu już <laughs> nie wiedział, co powiedzieć.
No właśnie to jest to, jest to, że no jednak komunikacja marki jako pracodawcy no, daje nam właśnie taką możliwość przedstawienia się w taki sposób, że no my, my po prostu sami będziemy sobie potem mogli bardzo łatwo dobrać odpowiednie osoby na, na, na stanowiska w naszej firmie.
Mhm. Mhm. Kończąc temat mediów, gowork skreślamy z naszej listy mediów. Zostaje mhm. Facebook z największą publicznością, LinkedIn, yy, ale tak jak powiedziałem, yy, powołując się na yy, wyniki obserwacji yy, Sales Navigatora, tak, jeżeli chcemy komunikować głównie do kadry zarządzającej, no i jeżeli chcemy komunikować się do młodszej grupy docelowej, Instagram.
Tak. Mhm. Tak. Natomiast jeśli chodzi o LinkedIna, to warto też powiedzieć, że mimo tego, że coraz więcej osób ma, ma tam konta, to nadal wiele osób traktuje to jako miejsce, gdzie można zostawić swoje C V i zajrzeć tam tylko w momencie, kiedy się szuka faktycznie pracy.
Mhm.
Natomiast to jest dobre miejsce właśnie do budowania swojego wizerunku dla pracodawcy, dla firmy, bo możemy tam nie tylko szukać pracowników, ale mówić też o firmie. Możemy tam się chwalić sukcesami, swoimi realizacjami, projektami.
Mhm.
Tutaj wydaje mi się, że jeśli chodzi o potencjał LinkedIna, to on w dalszym ciągu nie jest w pełni wykorzystywany i, i tak naprawdę to on będzie się coraz bardziej rozwijał i, i te konta będą coraz bardziej rozbudowane.
Mhm.
I myślę, że, że w końcu doczekamy takiego momentu, kiedy Kiedy faktycznie pracownicy danej firmy sami będą uzupełniać ten profil, sami będą tak jakby, można powiedzieć, ambasadorami danej, danej firmy, tą wizytówką, marką danej firmy.
Mhm. Tak, póki co LinkedIn jeszcze jest wykorzystywany w sposób profesjonalny, natomiast ja z kolei mam takie przeczucie, że im więcej osób będzie rejestrowało konto na LinkedInie, tym więcej takiego, takich treści śmieciowych tam się może, może pojawiać. Karolina, na koniec y, chciałbym, żebyśmy naszym słuchaczom pokazali wyniki y, i dane, które udało nam się uzyskać na zakończenie rekrutacji na stanowisko stażysty do zespołu Public Relations.
Mhm.
To jest ta rekrutacja, o której wspominałem w odcinku z Agnieszką Krok, w odcinku dotyczącym Engagement Rate. I chcę teraz przejść do tych wyników. Mówimy tutaj o rekrutacji, którą robiliśmy przez chatbota. W rekrutacji wzięły udział trzydzieści trzy osoby. trzydzieści trzy osoby przeszły przez cały proces rekrutacji. Jeżeli byśmy mieli się spotykać z tymi trzydziestoma trzema osobami, no to pewnie zajęłoby nam to około dwóch tygodni. Proces rekrutacji przez chatbota trwał średnio od dwudziestu do czterdziestu minut. Proces rekrutacji rozpoczęło trzydzieści dziewięć osób. Skoro trzydzieści trzy osoby ukończyły, oznacza to, że aż osiemdziesiąt cztery przecinek sześć procent osób, które rozpoczęły ten proces, przeszły do końca. Ty tam wspominałaś o rynku pracownika i rynku pracodawcy.
Mhm. Mhm.
To jest oczywiście racja, co ty mówisz. Faktycznie w porównaniu z pierwszą dekadą funkcjonowania Eury siedem, szczególnie na rynku programistów, nie było najmniejszego problemu ze znalezieniem odpowiedniej osoby i, i więcej było programistów na rynku niż ofert pracy. W tym momencie konkurencja na rynku I T jest ogromna. Natomiast w przypadku tej rekrutacji otrzymaliśmy zupełnie inny obraz rynku. Oczywiście mówimy tutaj o osobach, które mają bardzo małe doświadczenie, albo go w ogóle nie mają, albo mają doświadczenie wynikające z dotychczasowej nauki. Wyobraź sobie, że na rozmowy zaprosiliśmy cztery osoby, które najlepiej rokowały. Z tych czterech osób dwie osoby wybrały inne oferty, jedna osoba, no przyjęliśmy jedną osobę, tak?
Mhm.
Natomiast chatbot był tak zaprogramowany, że po zakończeniu procesu rekrutacji wysłałem automatyczną wiadomość do pozostałych osób z informacją o wyniku rekrutacji, o tym, że została ona już zakończona, ale też z pytaniem, czy w tym okresie czasu, to jest, to był około miesiąca,
Mhm.
znalazłeś już pracę, czy nadal y, szukasz pracy lub stażu? I wyobraź sobie, że aż dwadzieścia trzy osoby odpisały, że nadal poszukują pracy lub stażu, a tylko pięć osób odpisało, że już znalazło zatrudnienie. To pokazuje jedno, że jednak dużo jest na rynku osób, które chcą wejść do branży, ale nie ma dla nich ofert pracy. I tutaj taka moja sugestia do firm z branży, które nas słuchają, żeby otwierały się na stażystów, na praktykantów. No właśnie, to tak jeszcze zapytam Cię, są firmy, które powiedzmy bazują na stażystach i na praktykantach, prawda?
Mhm.
I, i, i w związku z tym, że pojawiały się negatywne opinie na temat stażu i praktyk w internecie, bo oczywiście każdy by chciał od razu mieć pracę. Ja myślę, że wiele firm zamyka się na stażystów i praktykantów, a jednak zamykając się na stażystów i praktykantów, trochę strzela sobie w kolano, prawda?
Tak, ja, ja mogę mówić na przykładzie hmm, chociażby Maspexu właśnie, który ma program praktyk letnich i, i właśnie programy stażowe.
Mhm.
I tak naprawdę wiele osób, które trafia do nich na praktyki, zostaje na stażu, a po stażu zostaje pracownikiem i pnie się, pnie się po szczeblach kariery w Maspexie, zostaje tam, zostaje tam przez kilka lat, czasem kilkanaście, bo takie, takie osoby też znam.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to działa w dwie strony. Pracownik od, od tych takich, wchodząc na rynek pracy, wiąże się z jakąś jedną konkretną firmą, poznaje ją od podszewki, przechodzi przez, przez kolejne etapy.
Mhm.
Natomiast pracodawca dostaje czasem, można powiedzieć, taki nieoszlifowany diament. I tak naprawdę już na etapie praktyk może dostrzec w danej osobie, u danej osoby jakieś kompetencje, jakieś konkretne umiejętności, które będą przydatne w, w, w naszej firmie.
Mhm.
Więc warto w taką osobę też inwestować.
Mhm. Mhm.
I uważam, że w dzisiejszych czasach, tak jak powiedziałeś, błędem jest to, że, że wiele firm nie chce praktykantów, bo uważają, że nie no, praktykant będzie, no tak nie wiadomo jakie zadania dać, czym on miałby się zajmować, może będzie przeszkadzał.
Mhm. Poza tym nie chcemy, żeby o nas mówili, że zatrudniamy praktykantów, że tutaj bazujemy na taniej sile roboczej, a faktycznie zamykając się na praktykantów i stażystów, nie rozwijają tego rynku, tak?
Tak.
Rynku dostępnych pracowników, tak? Maspex zrobił tutaj bardzo dobrą robotę tymi praktykami i, i systemem stażowym. I ja zachęcam, jeżeli drogie koleżanki i drodzy koledzy z branży słuchacie teraz tego podcastu, otwórzcie swoją firmę na stażystów i praktykantów, żeby na rynku pojawiało się coraz więcej specjalistów, żeby te młode osoby, które rozpoczynają karierę, miały gdzie ją rozpocząć, bo one miały gdzie się uczyć, tak?
Miały gdzie się uczyć.
I dlatego ja traktuję te systemy stażowe, które my mamy u nas w firmie, jako takie no, działania C S R-owe, tak? C S R, czyli Corporate Social Responsibility, po polsku społeczna, społeczna odpowiedzialność biznesu, tak?
Czyli taki wizerunek, tak. Tak, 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 tak.
Na czym polega w tym wypadku? No po prostu rozwijasz branżę, rozwijasz no tak naprawdę rynek pracowników, a, a, a nie jest on zamknięty tylko i wyłącznie w tych samych ludziach. Nowe osoby na rynku wnoszą może nie tyle doświadczenie, świeżość, tak, dokładnie, nie tyle doświadczenia, no bo doświadczenia nie mają, ale inny punkt widzenia.
Pewną, pewną świeżość też przede wszystkim.
A zwłaszcza jeżeli mówimy o marketingu, o branży digitalowej, czyli marketingu internetowego, elektronicznego, to no kto jak nie dzieciaki, można powiedzieć, są specjalistami właśnie w tych, w tych dziedzinach.
Tak. Tak, bo urodziły się w momencie, kiedy, kiedy już internet tak naprawdę zawładnął wszystko i, i media społecznościowe były też ogólnodostępne. Oni sami korzystali od najmłodszych lat z telefonów, tak, z tych, z tych wszystkich właśnie mediów społecznościowych, więc oni po prostu to, to tak naturalnie czują.
Tak, z YouTube'a chociażby. Mhm. Mhm.
Oni pewnych rzeczy też nie muszą się, nie muszą się uczyć, tak jak osoby, które, które powiedzmy zaczynały swoją przygodę w tej branży, tak naprawdę w momencie, kiedy media społecznościowe w ogóle wchodziły do Polski, kiedy, kiedy to stawało się modne, te osoby musiały jednak tak trochę się w to wszystko wczuć, wgryźć, natomiast to, to najmłodsze pokolenie, im to przychodzi bardzo naturalnie.
Mhm. Mhm. Mają to we krwi po prostu.
Tak, tak.
Wyobraź sobie, że moje dzieci na telefon komórkowy, nie mówią już telefon komórkowy. Dla nas to jest tak, telefon no to stoi na biurku, prawda? I, i to jest stacjonarny. Na telefon komórkowy mówimy telefon komórkowy lub no, smartfon, komórka.
Komórka, tak, smartfon.
A oni, dla nich to jest telefon po prostu. Telefon to jest smartfon.
Tak.
<laughs> Także to młode pokolenie może też wnieść do waszych firm pewną wiedzę dotyczącą tego, w jaki sposób komunikować się. Nie tylko pod kątem employer brandingu, ale też po prostu pod kątem komunikacji marek do, do młodszego pokolenia. Karolina, dziękuję Tobie bardzo za to dzisiejsze spotkanie i życzę Tobie samych sukcesów w prowadzeniu tych profili, o których dzisiaj rozmawialiśmy.
Dzięki wielkie.
A z Wami, drodzy słuchacze, żegnamy się i do następnego razu.
Do usłyszenia.
Cześć.